Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w moim kolejnym filmiku. Dzisiejszy filmik będzie to początek nowej serii na moim kanale. Tą serię zatytułowałam Zostańmy molami książkowymi, czy coś takiego. Jak widzicie, jestem w takiej scenerii właśnie książkowej na tle mojej biblioteczki. I właśnie w tym filmiku chciałam Wam powiedzieć o książkach, które Wam polecam, o takich moich propozycjach książek, do których jestem w 100% przekonana, które uwielbiam, do których bardzo, bardzo często wracam i które bardzo mile wspominam i które właśnie Wam polecam i zachęcam Was do ich przeczytania. Teraz jest właśnie taki okres przedświąteczny, przedmikołajkowy. Jeszcze mamy troszeczkę czasu na to, żeby może wybrać sobie jakiś właśnie fajny tytuł i później go sobie kupić albo dostać właśnie jako prezent i przeczytać. Także wszystkie książki, które Wam tutaj dzisiaj pokażę, będą to takie moje ulubione książki. Jeżeli chodzi o całą serię, czyli Zostańmy molami książkowymi, mam zamiar zrobić kilka właśnie odcinków tej serii, ponieważ mam dosyć sporo tych książek, ale wydaje mi się, że w tej pierwszej serii może nie każdy znajdzie coś dla siebie, a naprawdę mam dosyć sporo różnorakich książek w swojej biblioteczce, dlatego też pomyślałam, że dla różnych dziewczyn w różnym wieku znajdziecie coś ciekawego, także na pewno nagram kilka odcinków tej właśnie serii, żeby każdy z nas mógł znaleźć coś dla siebie. W tym dzisiejszym odcinku, w tym pierwszym odcinku, chciałabym się skupić właśnie na moich ulubionych książkach, czyli książkach fantasy. Są to książki, do których ja pałam bardzo dużym zamiłowaniem, uwielbiam te książki. Każdą z osobna czytałam bardzo wolno, wnikałam w szczegóły, wyobrażałam sobie sytuacje, wszystkie sceny, tych bohaterów i naprawdę z czystym sumieniem mogę Wam powiedzieć, że cały czas wracam do tych książek, rozpamiętuję sceny i tak dalej, i tak dalej. Także naprawdę jestem wielką fanką tych książek. Niestety mało czasu mam teraz na czytanie książek, ale dzisiaj opowiem Wam właśnie o tych, które przeczytałam i które po prostu całkowicie podbiły moje serce. Także tak, mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodoba, mam nadzieję, że taki pomysł właśnie na realizację tego filmiku przypadnie Wam do gustu, ponieważ wiem, że dużo dziewczyn prosiło mnie o filmik właśnie z moją toaletką, moją biblioteczką, także no mam nadzieję, że po prostu o to Wam chodzi. Ale dobrze, teraz zaczynamy. Dobrze, kochani, czyli zaczynamy. Zacznę może od mojej ulubionej pozycji, którą Wam dzisiaj przedstawię. To są książki, do których ja po prostu uwielbiam wracać. Nawet właśnie wczoraj, jak przygotowywałam dla Was ten filmik i wybierałam książki, które chciałabym Wam pokazać, musiałam zerknąć do tych książek, musiałam znowu sobie przypomnieć całą fabułę, odnalazłam moje ulubione fragmenty, z powrotem je zaczęłam czytać i rozpamiętywać właśnie te wszystkie sceny i tak dalej. Także naprawdę bardzo, bardzo fajne książki. A mówię tutaj właśnie o trylogii Darów Anioła. Tutaj mamy dwie książeczki. Ogólnie w tej trylogii mamy oczywiście trzy książki, ale niestety ta trzecia gdzieś wybyła z mojego domu. Nie mam pojęcia, gdzie ona jest. Musiałam komuś pożyczyć.
Ale mam przy sobie dwie książki, to jest pierwsza część, czyli Miasto Kości, i to jest prawdopodobnie trzecia część, czyli Miasto Szkła. Autorką jest, tak jak mówiłam, Cassandra Clare i teraz książeczki są w dosyć przystępnej cenie. Ta kosztuje 35 zł, ta kosztuje 39 zł, czyli tak w granicach 40 zł na pewno kupicie sobie którąś z części. Dobrze, kochani, teraz może zacznę już mówić o jakichś konkretach, czyli po prostu powiem Wam co nieco troszeczkę fabuły. Oczywiście będę tutaj mówić o tej książeczce, ponieważ jest to pierwsza książka z całej trylogii, także ją czytamy oczywiście jako pierwszą. I o czym ogólnie jest ta książka. Cała trylogia opiera się na historii o Clary Fray. Poznajemy ją w momencie takiego dosyć nudnego życia, ponieważ Clary Fray jest zwykłą nastolatką, bardzo pogodną, taką przyjacielską, nastawioną do świata, po prostu zwykłą dziewczyną chodzącą właśnie do szkoły, uczącą się, czyli w sumie rzeczy nic specjalnego, może to być każda z nas. Następnie dowiadujemy się z książki tego, że mieszka sama z mamą, z jej jakby chłopakiem, przyjacielem Luke'iem. Przyjaźni się z chłopakiem właśnie o imieniu Simon. Jest to jej najlepszy przyjaciel i ogólnie książka rozpoczyna się od tego, że Clary wybiera się z Simonem do jakiegoś klubu czy coś takiego. No i tam spotyka właśnie jednego z głównych bohaterów, czyli oczywiście chłopaka. Jest to bardzo, bardzo przystojny chłopak, jest to blondwłosy chłopak, wysoki, wiecie, przystojny i tak dalej, czyli po prostu idealny dla Clary. Clary od razu zwraca na niego uwagę w takich dosyć nietypowych okolicznościach, ale oczywiście zachęcam Was do przeczytania tej książki, dowiecie się dokładnie, jak się poznają. Na pewno ich zapoznanie się nie jest takim zwykłym, jakiego możemy doświadczyć na przykład na ulicy. Poznają się w dosyć nietypowych okolicznościach. W każdym razie koło Jace'a, ponieważ tak właśnie ma na imię tytułowy bohater, mamy też rodzeństwo, które właśnie z nim jakby działa. Izabel i Alec to jest właśnie bardzo wybuchowe rodzeństwo, bardzo żywiołowe rodzeństwo. Fantastycznie nam urozmaica wszystkie wątki w książce. Ale do rzeczy. Kim jest Jace, kim jest Izabel i kim jest Alec? Są to mroczni łowcy, inaczej właśnie pogromcy jakichś demonów i tak dalej, i ogólnie stworzeń magicznych. I o co chodzi? Chodzi o to, że no wiadomo, to jest książka fantastyczna, czyli właśnie oni ścigają różne potwory i różne takie rzeczy, wiecie. I Clary właśnie dowiaduje się, że z nią chyba jednak nie jest wszystko w porządku, ponieważ ona ich widzi, a normalni ludzie, po prostu tacy przyziemni, ich no raczej nie widzą. I tutaj mamy właśnie zaczyna nam się fabuła, jak to właśnie Jace przyprowadza Clary do swojego jakby mistrza, zaczynają się różne rozmowy z nią, odkrywanie jej talentów i tak dalej, i tak dalej. I okazuje się, że nie jest to zwykła przyziemna Ale wszystkiego dowiecie się oczywiście z tej książki. Czyli jednym słowem jest to historia o przyjaźni, o miłości, o odkrywaniu swojego życia, odkrywaniu go tak naprawdę na nowo, ponieważ tutaj z tej książki dowiemy się, jak życie Clary się zmienia po prostu o 180 stopni. Tutaj mamy właśnie różne tajemnice, wątki fantastyczne, jest ich mnóstwo. Naprawdę bardzo, bardzo ciekawa książka. W kolejnych częściach oczywiście dowiadujemy się, co się dzieje z Clary, co się dzieje z Jace'em. W częściach mamy również kolejne jakby zagadki, rozwikłanie poprzednich zagadek, czyli cały czas te wszystkie wątki ze sobą się łączą, także naprawdę jest to bardzo, bardzo wciągająca książka. Kolejną świetną informacją, na którą się natknęłam w internecie, jest to, że teraz niedługo już wychodzi film, chyba 20, może nie niedługo, ale w tym roku, 23 sierpnia, z tego co pamiętam, napiszę Wam na dole, wychodzi film na podstawie tych książek. Ja bardzo długo czekałam właśnie na ten film i w końcu właśnie w 2013 roku, 23 sierpnia będziemy mogły go zobaczyć, także ja już się nie mogę doczekać, także polecam przeczytanie tych wszystkich książek, a następnie zabranie się za film i jestem pewna, że te książki Was wciągną, bo to są po prostu fantastyczne książki i jestem pewna, że będziecie czytać je z zapartym tchem. Kolejną pozycją, a tak naprawdę pozycjami, jest kolejna trylogia. Tym razem to są takie trzy książeczki, trzy tomy książek trylogii Znak Siedmiu. Pierwsza część zatytułowana Bracia Krwi, kolejna to jest Magia i Krew i ostatnia Kamień Pogan. I książki te napisała Boże, nie Cassandra Clare, tylko Nora Roberts. Naprawdę bardzo fajne książki. Wszystkie kosztują 30 zł. Ale może zacznijmy od tego, o co chodzi w tych właśnie książkach. Ogólnie chodzi o to, że książki te opowiadają o takim dosyć tajemniczym, mrocznym, bym powiedziała, miasteczku Hawkins Hollow, które co 7 lat przez 7 dni jest nawiedzane przez coś w rodzaju, nie wiem, klątwy, nie wiem jak to nazwać. Ale ogólnie chodzi o to, że właśnie co 7 lat przez 7 dni mieszkańcy tego miasteczka popełniają różne straszne rzeczy typu morderstwa, gwałty, jakieś podpalenia i różne takie właśnie historie. A później po prostu zapominają o tych wydarzeniach, zupełnie nie pamiętają, że coś takiego w ogóle zrobili, nie pamiętają swoich czynów. Caleb, czyli jeden z głównych bohaterów, jest potomkiem założycieli właśnie miasta i właśnie on całe życie boryka się tak naprawdę właśnie z problemami wywołanymi właśnie tą tragiczną siódemką, że tak powiem. I przeczucie właśnie nakazuje mu zachowanie szczególnej ostrożności przed zbliżającą się siódemką. Ta siódemka zbliża się coraz większymi krokami. Przeczuwa, że ta siódemka będzie znacznie gorsza niż pozostałe. W międzyczasie o miasteczku dowiaduje się Quinn Black. Jest to dziennikarka, która właśnie lubi takie paranormalne, różne dziwne historie.
Ona pisze do Caleba, żeby właśnie przeprowadzić z nim wywiad o tym miasteczku, żeby napisać o nim artykuł. Do miasteczka Hawkins Hollow, gdzie właśnie zaczyna pisać swój reportaż, tak jakby, swój artykuł. No i oczywiście zaczyna się jej więź z Calebem, zaczynają się zapoznawać i tak dalej. I ogólnie ona na początku tak sceptycznie dosyć podchodzi do całej historii tego, że ta siódemka jest jednak takim czymś dosyć realistycznym, że tak powiem. Ona oczywiście uważała na początku, że jest to kompletna bujda, nie wierzyła w to, że to jest, wiecie, taki zabobon. Także ona zupełnie nie wierzyła w to, że coś takiego może mieć miejsce, ale pewne wydarzenia skłoniły ją do jednak refleksji, no i zaczyna jakby również interesować się pod takim względem tego, że jednak to jest realistyczne. Do Caleba przyjeżdżają jego dwaj przyjaciele z dzieciństwa, którzy są bardzo, bardzo mocno z nimi związani, jak i również z miasteczkiem, ale dlaczego tego dowiecie się z tej książki. I oni właśnie mają zamiar pomóc Calebowi właśnie z czym? No właśnie z tą siódemką, z nadchodzącą siódemką, ze zmierzeniem się z nią, pomaganiem właśnie mieszkańcom i tak dalej, i tak dalej. Do Quinn natomiast przyjeżdżają jej dwie przyjaciółki. Tak naprawdę jedna przyjaciółka i jedna nowo poznana kobieta, z którą się oczywiście zaprzyjaźniają. Ogólnie chodzi o to, że oni wszyscy będą starali się rozwikłać tak jakby zagadkę tej siódemki, będą starali się walczyć tak jakby właśnie z takimi demonicznymi siłami, jak to można tak nazwać. I naprawdę bardzo, bardzo wciągająca jest to książka. Ogólnie rzecz biorąc, jest to historia o miłości, o przyjaźni, o braterstwie, utrzymująca czytelnika w naprawdę <laughs> bardzo, bardzo dużym napięciu. Czyta się ją po prostu w trimiga tak naprawdę. Bardzo wciąga, z zapartym tchem ją czytamy, dostarcza dreszczyku emocji, także jest naprawdę, naprawdę fantastyczna. Polecam Wam całą trylogię, bo naprawdę jest warta przeczytania. Kolejną książką, którą chciałam Wam polecić, jest książka Demony, Pokusa. Autorką tej książki jest Lisa Desrochers i książka ta kosztuje 32 zł. Książka ta opisuje historię 17-letniej Frani, która pochodzi z bardzo religijnej rodziny. Jej rodzice są bardzo surowi, tacy zasadniczy. Mieszka też z dziadkiem, który jest takim bardzo dużym luzakiem, który jest jej najlepszym przyjacielem. Ich wspólną pasją są stare samochody. Także mają wspólny temat, jest właśnie bardziej zżyta z dziadkiem niż z rodzicami, ponieważ oni wymagają od niej właśnie takiej stricte ustalonej postawy, a z dziadkiem może poczuć taką wolność.
I tak dalej. Clary oczywiście, tak jak mówiłam, ma 17 lat, czyli jest uczennicą liceum. To jest jej ostatni rok w liceum i dziewczyna podejrzewa, że ten rok będzie równie nudny jak pozostałe, że będzie chodzić do szkoły, nudzić się i jej życie po prostu przepływa między palcami, także jest bardzo nieszczęśliwa z tego powodu. Ale oczywiście, żeby nie było zbyt smutno, w szkole nagle niespodziewanie pojawia się niesamowicie przystojny chłopak o imieniu Luke. Następnie, jak gdyby tego było mało, pojawia się kolejny niezwykle uroczy kolega o imieniu Gabe. Obydwaj są zainteresowani Clary, a tak naprawdę chodzi im o jej duszę. Dlaczego o jej duszę? Dowiecie się tak naprawdę z tej książki, ale mogę Wam powiedzieć, że obydwaj chłopcy są wysłannikami, jeden jest wysłannikiem piekieł, drugi jest wysłannikiem niebios, także ogólnie tutaj mamy walkę jakby dobra ze złem, aczkolwiek to później się nieco komplikuje, ale naprawdę książka jest warta polecenia. Obydwaj chcą zasłużyć na jakby jej uznanie, chcą zdobyć jej przyjaźń, jej miłość, ale tak naprawdę chodzi w tym wszystkim mniej więcej o to, żeby posiąść jej cenną duszę, przynajmniej z początku. Mamy tutaj, tak jak mówiłam, dwóch przystojniaków, jedną dziewczynę, czyli oczywiście mamy tutaj wątki miłości, wątki przyjaźni, różne zmiany, które zachodzą właśnie w charakterze, nie wiem, czy mogę powiedzieć człowieka, ponieważ tutaj mamy do czynienia z aniołem i diabłem tak naprawdę, ale ze zmianą osobowości tak naprawdę bohatera, charakteru. Także naprawdę jest to fantastyczna książka i mogę Wam ją z całego serca polecić. Kolejną propozycją, którą chciałabym Wam zaproponować, jest książka z serii Mroczny Łowca. Ja niestety mam tylko jedną tą książeczkę, która nosi tytuł Rozkosze Nocy. Napisana jest przez autorkę o imieniu Sherrilyn Kenyon, także tak się właśnie autorka nazywa. I ta książka różni się nieco od książek fantasy, przynajmniej od tych, które pokazałam Wam wcześniej, ponieważ tutaj mamy do czynienia z Amandą. Jest to młoda dziewczyna, która tak naprawdę nie pragnie żadnych przygód. Ona pragnie spokojnego, takiego statycznego życia, żeby nikt się jej nie czepiał, broń Boże, żeby po prostu przeżyła je w spokoju, nie pragnie żadnego dreszczyku emocji, nie ciągnie jej do przygód. No ale oczywiście, żeby nie było jej za fajnie, te przygody, ten cały dreszczyk emocji na nią oczywiście spada. Amanda ma siostrę bliźniaczkę, która jest taką osobą wierzącą właśnie w magię, w czary, w takie rzeczy. I pewnego dnia Amanda niespodziewanie zostaje zaatakowana. Tak naprawdę nie wiadomo przez kogo, dopiero później dowiadujemy się, że jest to demon.
Zostaje właśnie zaatakowana przez tego demona, przez tego porywacza i zostaje ogłuszona w jakichś tam okolicznościach. Następnego dnia budzi się, czy tam po pewnym czasie się budzi i zauważa, że w sumie rzeczy wszystko jest z nią w porządku, gdyby nie to, że została przypięta kajdankami do oczywiście bardzo przystojnego chłopaka. Chłopak ten ma na imię Kyrian, jest mrocznym łowcą i ściga właśnie demona o imieniu, że tak powiem, Desiderus. Ten demon jest dosyć takim, powiedziałabym, że zabawowym demonem, ponieważ on, żeby tak jakby, ponieważ tak, Kyrian na niego poluje i chce go właśnie zabić, ale żeby było zabawniej, żeby było mu troszeczkę trudniej, Desiderus postanawia przypiąć do właśnie Kyriana śmiertelniczkę, żeby musieli po prostu razem jego tropić. Żeby po prostu było mu trudniej i dla zabawy właśnie coś takiego ten demon zrobił. Amanda jest bardzo sceptycznie nastawiona do właśnie nowo poznanego kolegi. Nie chce w ogóle wplątywać się w ten świat, nie wierzy, o co chodzi. Jest święcie przekonana na początku, że jest to jakiś rodzaj próby właśnie swatania jej siostry, ponieważ jej siostra bardzo chciała znaleźć faceta dla Amandy, Amanda bardzo tego nie chciała i na początku sądziła, że to wszystko wina siostry. Jednak ten sposób na uwolnienie się przychodzi dosyć późno i pomiędzy głównymi bohaterami oczywiście rodzi się uczucie. Także szukają oczywiście Kyrian i Amanda szukają sposobów na pozbycie się więzów, ale tak naprawdę coraz bardziej zaczynają się do siebie, wiecie, zaczyna ich do siebie przyciągać i po prostu powstaje jakieś tam pomiędzy nimi uczucie. Jest to książka na pewno dla tych z Was, które uwielbiają jakieś romantyczne wątki, jakieś romanse i tak dalej. Także jeżeli jesteście zainteresowane właśnie czym? Właśnie takimi romantycznymi historiami, to na pewno mogę Wam ją polecić. Przedostatnią książką, którą chciałabym Wam polecić, jest książka pod tytułem Pamiętnik Cathy. Jest to książka, która kosztuje 34,90, autorstwa Stuarta Weismana. Ogólnie chodzi w tej książce o to, że mamy przedstawioną bardzo intrygującą historię miłości dziewczyny o imieniu Katie, oczywiście do mężczyzny, do bardzo tajemniczego, starszego mężczyzny o imieniu Wiktor. Całość jest wydana tak jakby w formie pamiętnika Katie, zresztą tak jak mówi nam o tym tytuł. Tutaj z tyłu na przykład w zapowiedziach mamy również taki jakby list właśnie Katie do jej siostry, czy tam przyjaciółki, już nie pamiętam, Emmy.
No i ogólnie tak ta książka wygląda. Co jest fajnego w tej książce? Ponieważ całość, jeżeli chodzi o historię, jest naprawdę bardzo ciekawa, ale książka sama w sobie też jest fantastycznie zrobiona. Zaraz Wam pokażę dlaczego. Książka wygląda w ten sposób. Tutaj mamy tak jakby cały właśnie ten pamiętnik Katie i tutaj on zawiera mnóstwo różnych opisów, dopisków, tak jakby właśnie to był prawdziwy pamiętnik. Mega dużo rysunków, różnych takich rzeczy. Także tak to wygląda, możecie teraz zobaczyć. Kolejną fajną rzeczą, jeżeli chodzi o tą książkę, jest dosyć niecodzienna rzecz, przynajmniej jeżeli chodzi o książki, ponieważ tutaj mamy różne dowody. Jest to książka ogólnie, która wymaga od nas takiego dużego zaangażowania, że tak powiem, w całą historię. Jest to książka owiana tajemnicami, jest pełna zagadek, pełna różnych tajemnic. Jest to książka na pewno trzymająca w napięciu. Fajne jest też to, że możemy przeżywać całą historię tak jakby właśnie tropiąc tą Katie, tropiąc jej poczynania, ponieważ tutaj mamy taką zakładkę z dowodami, że mamy tutaj różnego rodzaju na przykład artykuły z gazety. I tutaj właśnie z tych artykułów możemy sobie wyczytać różnego rodzaju informacje, o których właśnie dowiaduje się Katie. Na przykład idzie do jakiegoś domu, szuka jakichś dokumentów i znajduje. Wtedy my szybko zaglądamy do tych dowodów, szukamy odpowiedniego dokumentu. Mamy tutaj różnego rodzaju na przykład drzewa genealogiczne, co jest fantastyczną sprawą. Różnego rodzaju na przykład zaproszenia. Także tak na przykład wygląda jedno z zaproszeń. To jest chyba zaproszenie na ślub albo coś takiego. Tutaj mamy różnego rodzaju jakieś listy na przykład i takie rzeczy. Jeszcze jest jedna taka fajna rzecz, która wszystkim się podoba. Zaraz Wam pokażę. Mamy tutaj na przykład jakieś akty zgonu, a nie, świadectwa urodzenia, przepraszam. Mamy tutaj na przykład świadectwo urodzenia, jakieś takie, tak jakby kartka również z pamiętnika czyjegoś. I co mi się bardzo zawsze podobało, to jest taka serwetka z napisem do zobaczenia we wtorek z takim pięknym, soczystym, czerwonym całusem. Że polecam Wam tą książkę, ponieważ na pewno jest to dosyć wyjątkowa książka. Nigdy w życiu nie widziałam książki z takim właśnie śmiesznym rozwiązaniem, jakim są te dowody. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o pamiętnik Katie. Dobrze, kochani, to by było na tyle, jeżeli chodzi o cały ten pierwszy odcinek serii właśnie o książkach. To właśnie, tak jak mówiłam, były książki fantasy. W następnym odcinku będą kolejne książki omawiane przeze mnie. Mam nadzieję, że ten filmik przypadł Wam do gustu, że za bardzo Was nie zanudziłam. Mam nadzieję, że kogokolwiek zainspirowałam do przeczytania jakiejkolwiek z książek pokazanych przeze mnie.
Mam nadzieję, że opis którejś z książek Was zainteresował. Jeżeli tak, to łapkujcie. Możecie subskrybować mój kanał, oczywiście to będzie bardzo mile widziane. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, napiszcie mi w komentarzu, czy chcecie jeszcze kolejne serie, czy może oczekujecie od tego filmiku czegoś innego. Także tak, to by było na tyle, jeżeli chodzi o mnie. Żegnam się z Wami i mam nadzieję, że zobaczymy się wkrótce w następnym filmiku. Pa!